W grze Stwory z obory wcielamy się w rolę wieśniaków, którzy pragną zostać znanymi łowcami potworów. By nie nadstawiać karku zbyt często, będziemy tworzyć fałszywe zlecenia, przebierać się za stwory, a nawet podkładać sobie świny. W pudełku z grą znajdziemy 10 kart postaci, 18 kart targowiska, 43 karty wioski, 36 kart gościńca, kartę zagrywki, kartę pomocniczą, kostkę do gry, a także żetony sławy, zwycięstwa, zdrowia i miedziaki. Celem gry jest zdobycie 7 punktów sławy. Zdobywa się je pokonując potwory w walce lub wystawiając na nie zlecenia. Rozdzielamy karty na 3 talie zgodnie z ich rewersami. Wszystkie talie tasujemy i układamy w zakryte stosy na stole. Pozostawiamy nad nimi puste miejsce na stosy kart odrzuconych. Po lewej stronie targowiska wykładamy 3 odkryte karty z tej talii. Każdy gracz losuje dwie karty postaci i wybiera jedną z nich. Kładzie ją przed sobą na stole. Drugą kartę należy odwrócić i położyć obok karty bohatera. Reprezentuje ona statystyki postaci. Każdy z graczy otrzymuje ponadto 3 żetony zdrowia oraz miedziaka, chyba że karta jego postaci mówi inaczej. Dodatkowo każdy otrzymuje po jednym punkcie sławy, który może położyć na dowolnym polu z gwiazdką. Później w trakcie gry każdy nowo zdobyty punkt sławy należy dołożyć do poprzedniego, nie może powstać przerwa. Po zdobyciu 2 punktów sławy danego koloru uzyskuje się premię w tym kolorze. Siódmy żeton sławy kładzie się na środku karty, co symbolizuje zwycięstwo. Każdy z graczy dobiera na rękę 4 karty wioski. Na tym etapie można wymienić jedną kartę. Warto wymienić tę, która się powtarza, by zdobyć jak najwięcej możliwości na starcie. Środek stołu powinien pozostać pusty, będzie to tak zwane pole walki. Po prawej stronie postaci zostawiamy miejsce na maksymalnie 2 karty ekwipunku i jedną zakrytą kartę eliksiru. W trakcie gry możemy mieć nieograniczoną liczbę miedziaków i kart na ręce, ale nigdy nie można mieć więcej punktów zdrowia niż na starcie. W Stworach z obory najważniejsza jest kolorystyka kart. W talii gościńca znajdziemy potwory czerwone, zielone lub niebieskie. W talii targowiska znajdziemy bronie w takich samych kolorach. Również w talii wioski znajdziemy jednorazowe karty, które dadzą premię w jednym z tych kolorów. Karty zagrywa się w taki sposób, by pasowały do koloru potwora. Wyjątkiem są tutaj karty żółte i czarne, które zagrywa się na dowolny kolor. Dodatkowo czarne karty są najważniejsze. Po zagraniu czarnej karty reszta traci ważność. Karty premii innego koloru co potwór możemy także zagrywać, ale nie będą się one liczyły. Można je jednak potraktować jako efekt psychologiczny, mający na celu nastraszenie innych graczy w momentach, gdy zagrywamy karty niejawnie, np. podczas tworzenia zleceń. Rozgrywka przebiega turowo zgodnie z ruchem wskazówek zegara. W swojej turze gracz wykonuje kolejno 3 akcje. Najpierw może, ale nie musi, zakupić dowolną z odkrytych kart targowiska za tyle miedziaków, ile widocznych jest w prawym górnym rogu karty. W zakupioną kartę należy od razu wyposażyć postać.
Jeżeli ekwipunek jest pełen, to znaczy mamy już dwie karty broni i jedną kartę eliksiru, przed kupnem musimy odrzucić na stos kart odrzuconych poprzednią kartę lub odsprzedać ją zainteresowanemu graczowi za dowolną umówioną kwotę. Po dobraniu karty należy uzupełnić targowisko. Gracz może w swojej turze kupić tyle kart, na ile go stać. Dodatkowo za 4 miedziaki może przekupić motłoch i zyskać 1 punkt sławy. W ten sposób nie można jednak kupić ostatniego zwycięskiego punktu. Kolejny krok to dobranie na rękę karty wioski. Jeżeli mamy mało kart, to możemy dobrać drugą kartę wioski, ale wtedy pomijamy ostatnią akcję, czyli dobranie karty z gościńca. W talii gościńca kryją się dwa rodzaje kart. Jeżeli wylosujemy wydarzenie, to odczytujemy je na głos, a następnie rozpatrujemy według opisu, kończąc turę. Wydarzenie zawsze dotyczy gracza, który odkrył kartę. Jeżeli wylosujemy zaś kartę potwora, musimy zdecydować, czy chcemy z nim walczyć, czy wystawiamy na niego zlecenie. Jeżeli czujemy się na siłach, rozpoczynamy walkę. Na początku walki nasi rywale mogą utrudnić nam potyczkę przez wybranie jednej karty ze swojej ręki i ułożenie jej obrazkiem do dołu obok karty potwora. Powinny to być karty w kolorze potwora lub karty specjalne, np. przebranie, które sprawi, że jeżeli gracz przegra, to zagrywający tę kartę rywal zgarnie całą pulę. W przeciwnym przypadku zagrywający przebranie straci jedno życie. Gracz, który walczy z potworem, wybiera w ciemno jedną z wyłożonych kart i odkrywa ją. Reszta niewybranych kart trafia z powrotem na ręce właścicieli. Teraz gracz może wzmocnić swoją postać, zagrywając z ręki karty w kolorze potwora. Nie można w tym momencie stosować kart żółtych i czarnych. Następnie gracz rzuca kością i wynik rzutu dodaje do siły swojej postaci. By wygrać walkę, siła naszej postaci musi być równa lub większa od siły potwora. Siłę gracza stanowi suma punktów ze statystyk, wyposażonej broni, wyłożonych z ręki kart, rzutu kością i ewentualnie odkrytego jednorazowego eliksiru. Siła potwora zaś to suma wartości z jego karty oraz włożonej karty przeciwnika. W tym przypadku Falgrim nie ma dwóch punktów sławy z sekcji czerwonej, które pomogłyby mu w tej walce. Ze statystyk postaci, broni, jednorazowej karty premii i rzutu kością ma 5 punktów siły. To za mało, by wygrać z utopcem o sile 6. Gracz decyduje się jednak użyć jednorazowego eliksiru, który pozwala wykonać dodatkowy rzut i dodać jego wynik do siły postaci. Dodatkowe 3 punkty sprawiają, że Falgrim z siłą 8 punktów wygrywa z potworem i otrzymuje za to 1 punkt siły oraz miedziaka. Zamiast 6 oczek na kości znajdziemy symbol zniszczenia karty. Jeżeli wypadnie on w trakcie rzutu, należy w pierwszej kolejności zniszczyć dorzuconą do potwora kartę, a następnie przerzucić kość. Jeżeli wyrzucimy symbol zniszczenia, a potwór walczy samodzielnie, to automatycznie on przegrywa, nawet jeżeli jego siła jest wyższa od naszej. Zniszczenie nie działa jednak na żadną z czarnych kart. W trakcie jednej tury gracz może przerzucić kość, jeżeli nie podoba mu się wynik. Taka operacja kosztuje jednak 1 punkt sławy, który dodaje się do puli nagród. Kość można przerzucić nawet w fazie innego gracza, by popsuć mu szyki.
Gdy wygrywamy, otrzymujemy całą pulę z pola walki, czyli punkty sławy i miedziaki widoczne na kartach. W przypadku przegranej tracimy jeden punkt zdrowia. Wszystkie wykorzystane w potyczce karty, poza kartami broni z ekwipunku, odrzucamy na stos kart odrzuconych, a turę rozpoczyna kolejny gracz. Jeżeli uznamy, że nie mamy szans w walce, możemy skorzystać z opcji utworzenia zlecenia. W takim przypadku wybieramy z ręki maksymalnie 3 karty i układamy je zakryte obok potwora. Karty te powinny być w tym samym kolorze co potwór, inaczej nie będą brane pod uwagę. Wyjątkiem są karty specjalne, żółte i czarne. Gdy utworzymy zlecenie, pierwszy z graczy, który zgłosi się do walki, podejmuje wyzwanie. W tym momencie odkrywa się wyłożone karty i rozpoczyna się walka według wcześniejszych reguł. Jeżeli w kartach wyłożonych do potwora znajdzie się przebranie, wówczas jest to tytułowy stwór z obory, czyli przebrany wieśniak. Jeżeli nikt z nim nie będzie walczył lub wygra on z przeciwnikiem, wówczas zagrywający go gracz otrzymuje pulę nagród. Jeżeli stwór zostanie pokonany, wówczas zagrywający go gracz traci jedno życie. Jeżeli nikt nie zgłosi się do walki, a wśród wyłożonych kart nie było przebrania, zarówno potwór, jak i wyłożone karty bez konsekwencji trafiają na stos kart odrzuconych. Gdy utracimy ostatni punkt zdrowia, nasza postać zginie. Odrzuca się wtedy wszystkie punkty sławy i miedziaki, ale zachowuje zdobyty ekwipunek. By powołać do życia nowego bohatera, odwraca się jego kartę postaci i statystyk i zamienia miejscami. Po dobraniu punktu sławy i miedziaka, tak jak na początku gry, możemy kontynuować grę. Jeżeli postać zginie kolejny raz, odpada się całkowicie z rozgrywki. Wśród kart specjalnych znajdziemy wiele ciekawych efektów. Na przykład odkrycie świni to automatyczna przegrana. Ustawka pozwala walczyć graczom ze sobą zamiast z potworem, a wampir daje możliwość odebrania życia innemu graczowi. Dzięki nim rozgrywka staje się nieprzewidywalna, urozmaicona i pełna interakcji.